Zadanie 18 grudzień CKE 2024. Kąt o mierze alfa jest rozwarty oraz sinus alfa równa się pierwiastek z 3 przez 4. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Cosinus kąta o mierze alfa jest równy. Cztery odpowiedzi do wyboru. W zadaniu mamy obliczyć cosinus kąta alfa, znając sinus. Użyjemy tym razem jedynki trygonometrycznej, którą tutaj widzimy, a w tablicach matematycznych to strona numer 12. A więc tak, podłożymy naszego sinusa z treści zadania, a dokładnie w miejsce sinus kąta alfa wstawimy wartość liczbową, czyli pierwiastek z 3 przez 4 w nawiasie do potęgi drugiej i dodać cosinus kwadrat alfa równa się 1. No i powstało nam równanie do rozwiązania i tutaj niewiadomą jest właśnie ta nasza szukana, czyli cosinus kąta alfa. Czyli tak, podnosimy do potęgi drugiej. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej to 3, bo kwadrat i pierwiastek nam się znosi. 4 do drugiej to 4 razy 4, czyli 16. Dodać cosinus kwadrat alfa równa się 1. Zostawiamy z lewej strony cosinus kwadrat alfa, jedynkę przepisujemy, przerzucamy ze zmianą znaku 3 szesnaste. Od jedynki odejmujemy 3 szesnaste, czyli jedynkę można zamienić na ułamek o mianowniku 16, czyli to będzie ułamek 16 szesnastych minus 3 szesnaste. Zatem cosinus kwadrat alfa to będzie 16 odjąć 3 to jest 13 i mianownik bez zmian. No i teraz otrzymamy odpowiedzi następujące. Cosinus alfa będzie równy pierwiastek z 13 szesnastych lub druga odpowiedź cosinus alfa to minus pierwiastek z 13 szesnastych. Jeszcze można sobie obliczyć. Pierwiastek z 13 jest nam nieznany, więc zostawiamy w postaci pierwiastka, ale pierwiastek z 16 to jest 4. Lub i druga odpowiedź cosinus alfa to ten sam ułamek, tylko z minusem w liczniku, czyli minus pierwiastek z 13 przez 4. No i teraz zastanawiamy się, którą odpowiedź wybrać, dodatnią czy ujemną. Ponieważ w zadaniu jest zastrzeżone, że jest to kąt rozwarty, a kąt rozwarty jest w przedziale, kąt rozwarty to przedział od 90 stopni do 180, czyli tak zwana druga ćwiartka. I warto pamiętać, że w drugiej ćwiartce mamy następujące znaki funkcji trygonometrycznych. Sinus alfa jest wartością dodatnią, cosinus alfa jest ujemny oraz tangens alfa też jest ujemny. Ponieważ Mamy drugą ćwiartkę, szukamy kosinusa, czyli wybieramy kosinus ujemny, więc wybieramy tą drugą odpowiedź. Zatem prawidłowa odpowiedź w zadaniu to jest odpowiedź A. Dodam tylko jeszcze na marginesie, że najczęściej na podstawie występuje tak zwana pierwsza ćwiartka, czyli jest to kąt ostry. A kąt ostry jest w przedziale od 0 stopni do stopni 90 i w pierwszej ćwiartce wszystkie wartości, czyli sinus alfa jest dodatni, cosinus alfa też jest dodatni i tangens alfa jest dodatni. Więc jeśli w zadaniu jest zapisane, że kąt alfa jest kątem ostrym, no to wszystkie wartości są dodatnie. Natomiast gdy kąt jest kątem rozwartym, no to wtedy się opieramy na tym tutaj, co widzimy, że tylko dodatni w drugiej ćwiartce jest sinus, a cosinus i tangens są wartościami ujemnymi i warto tutaj to też zapamiętać, bo się przyda w różnego typu zadaniach.